I co hejterzy, jebani, kurwa. Nie umiecie na to odpowiedzieć. Na moje filmiki, kurwa. I wy jesteście hejterzami? Trollerami, kurwa, trollerami? Typu, kurwa, popierdolce? Jebać was. Hejterów. Możecie mnie pocałować w dupę. Jeszcze wam mogę pokazać dupę waszą. Jak chcecie tego bardzo. I co? I wy tacy mocni, kurwa. Zobaczcie, jaki grum mam szacunku. A was pierdolić, hejterów. Widzicie? Nikt was nie lubi, kurwa. Każdy chce was wypierdolić z YouTube. Hejterów. To wypierdalajcie, kurwa. Bo gówno warci jesteście, kurwa. Chcecie powąchać dupę? Hejterzy jebani? <laughs> To chodźcie. Będziecie całować. Widzicie? Gram do przodu, kurwa. I was teraz hejtuję. I co? I co powiecie? Hejterzy pierdolenicy, kurwa. Co, i zatkało was, kurwa? Nie wiecie, co macie zrobić? No widzicie, kurwa. Jesteście mocni w gębie, kurwa. Hejterzy pierdolęcy. Umiecie tylko pierdolić. I nie umiecie nic. Tylko kurwa trollować, kurwa kogoś. Zobaczcie, jaki szacunek mam na filmikach, kurwa, teraz. Co nie rusz mam na komentarzach, że szacun dla ciebie, Tiger. I co, kurwa? Hejterzy pierdolicy. Kurwa mać. Zastanówcie się, co robicie. Myślicie, że kurwa będziecie remiksować se filmiki lub pisać o mnie coś? Wyjebane na was mam. Hejterzy. Możecie mnie cmoknąć tam na dole, jak chcecie bardzo. Opierdolić loda jeszcze. A widzicie, kurwa. Nie wiedzieliście, że ja jestem taki.
Przykro. Teraz ja was niszczę. Hejterów, którzy kurwa potrafią tylko gówno z życia sobie robić. Zastanówcie się, kurwa. Bo ja akurat mam szacunek. A wy możecie opierdalać wszystkim loda. Na to stacie na was jest. Żebyście loda wszystkim robili. Hejterzy. Z dupy wyjęci chyba. Na drugi raz uważajcie, kurwa, co robicie. Ludzie są za mną. A wy gdzie macie, kurwa, ludzi? Chyba w chuju jakimś. Albo w dupie. Co, nie macie rodziców? To idźcie do rodziców, popatrzcie się. Hejterzy pierdoleńcy. Widzicie, kurwa? I się was nie boję, w dupie mam was. Wyjebane na was mam. Możecie mi tu naskoczyć. Nara, frajerze. I na drugi raz zastanówcie się, co robicie. Jebać was.